Kolejny odcinek Rockydoggy'ego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj po wielu tygodniach powrócimy sobie nareszcie do Mario Tennis Aces. No i jako że już zakończyliśmy sobie granie w Princess Peach Showtime, to nareszcie wracamy do tenisa. I pamiętacie, jak w ostatnim odcinku zmierzyliśmy się z blooperem? Czas na drugą rundę. Dzisiaj wykorzystamy sobie taktykę Super Zone Shota, czyli tak, żeby rozwalać wszystkie rakiety przeciwników. I na podstawie tego przejdziemy sobie dzisiaj wszystkie levele na otwartym morzu, a także zmierzymy się po raz pierwszy z Boom Boomem na Inferno Island. Ale jak mi dzisiaj poszło i jak bardzo się oczywiście trudziłem, dowiecie się oglądając materiał do samego końca. No to zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków z Mario Tennis Aces, no to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. Film się spodobał, to zarzuć tą łapkę w górę, to mi mocno pomaga, a tu poniżej w sekcji komentarzy dzisiaj zostawcie komentarz o treści hashtag BOOMBOOM dla zasięgu. No więc ja jak zwykle życzę wam miłego dnia oraz miłego oglądania. Powracam sobie po wielu, chyba już tygodniach nawet, kiedy przeszedłem sobie Princess Peach, w międzyczasie jeszcze wróciłem sobie do Kirby'ego, no to czas wrócić do tego Mario Tenisa. E, czyli co, słuchajcie, jest jakaś taktyka podobno, że mm, żebym złamał mu paletki. Rakiety znaczy się, jakie paletki, Boże, ping-ponga mam w głowie. E, Po prostu muszę zone shotować tak, żeby po prostu chłop stracił wszystkie rakiety i automatycznie ja wygram mecz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej, nice, chyba działa ta taktyka, bo już drugą rakietę mu rozwaliłem. Ja męczę się i jego jednocześnie długim meczem, żeby za, żaden z nas nie, <clears throat> żaden z nas nie wygrał, bo ja i tak nie mogę tego wygrać. Coś jest nie tak po prostu z tym C P U. Mm. O, V. E, a przynajmniej on nie zbiera aż tylu punktów, jak go teraz męczę, a już zostały mu dwie rakiety, jeszcze dwie i po meczu. Ej, jest czterdzieści do jaja, ej, ja to chyba już wygram. Co jest? <clears throat> Co za mecz? No i patrzcie, i teraz robię to i rozwalam mu ostatnią rakietę. Co wy gadacie? E, tutaj na środek, żeby on spróbował? Proszę bardzo, K O! Czy ja właśnie wygrałem me- What? Że tak się da, że tak można. O Jezu, patrzcie, o Jezu. Jezu, te statystyki. Niby mam dziewiętnaście aż punktów, ale patrzcie, cztery super serwy i tak dalej. Ja pierdykam, że to się udało. Ja w to nie wierzę, Boże, ale mało dostałem expa za to wszystko. Jezu, przywraca mi się wiara do tego, że uda nam się przejść tę grę chyba. Udało ci się, mm, dalej musimy walczyć ze sztormem, dobra. Ale już przynajmniej nie musimy się męczyć z blooperem. E, Okej, let's find the blooper that... Aha, jeszcze jest blooper, który pilnuje Power Stone'a, oh fuck. No to ładnie, kurde. No to lećmy sobie dalej. E, jaki to będzie level? Se Savage Sea Bay. O matko, czy to będzie kolejny mecz tenisa, czy jakiś trening, czy coś w ten deseń? Zobaczymy. O, Mario. E, extremely enormous shadow behind, beside the boat. Jakiś cień?
A może, że potwór wodny, o. Właśnie, Sea Monster, dobra, już zdążyłem zapomnieć jakby jaka jest fabuła. Co jest? Jaka jest fabuła tego rozdziału, że tak powiem, czyli tutaj tych naszych podwodnych podróży. Chyba musimy dotrzeć gdzieś po prostu tym statkiem. I to tyle. Defeat the boss of the Savage Sea within the time limit. Już boss? O, what? Okej. Niechaj będzie. A jak ty będziesz działać? A, bo ty wa... O Jezu! Ty tak atakujesz. Okej, okej. Rozwalam go w miarę. Dobra, dobra, bijemy. Czyli to, co się tutaj pojawi, tak, tak, tak. To mam tego unikna-, unikać. Uuu. O, dobra, czaję. Musimy mm, używać tego naszego... Wow! Że, że, że mi się udało. Dobra. Pewnie teraz prawo, tak. No. Czemu ja dopiero tego mogę używać tylko jak on wystrzeli? Okej. Nice. O, żeby on mi... Żeby on mi nie przywalił. Fuck, too early. Używamy, używamy mocy naszej. I nie wiem, w pysk czy gdzie? A tu pewnie, w dzióbek. Pięknie! Jedno H P stracone. Dobra, czy on teraz będzie szarżował tymi mackami, czy jak? Chyba tak. Okej, okej, nie jest źle. Oj, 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 oj. Dobra, teraz tu w prawo. Pięknie. I znowu, i znowu to samo. Zablokowałem pięknie, cudownie. Too early! No! Trzy paletki jeszcze mi zostały, fuck. Ale damy radę, może, może. Przynajmniej taką mam nadzieję. O! Okej, super. To ja nie wiem. Nie wiem, jak to poszło. No ile... Ile ty jeszcze tych mocnych musisz walić? Chłopie. Cyk! Czy ja gdzieś konkretnie muszę go atakować? Nie, chyba. Chyba nie. Słuchajcie, mam jeszcze trzy minuty. Pięknie. Tylko że trochę paletka oberwała. Pięknie, blokada, super. Mało on obrywa.
Au, ja oberwałem <clears throat> tym razem. Super. I jeszcze z dwa razy chyba. O, żebym zdążył. Nice! I jeszcze jeden raz. No, niby zablokowałem, ale jednak nie. Cyk. Dobra, dobra. I robimy to. Szybko, szybko. sto trzydzieści trzy sekundy. To nie jest już aż tak dużo, powiem wam. Cyk. Oj, muszę się pospieszyć. Zwłaszcza, że teraz on będzie szarżował sobie. Dobra, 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 dobra. Szybciej ta sekwencja, proszę. Proszę szybciej. Czemu to musi timer lecieć podczas tego? What the... Serio straciłem na tym czas przez to. Oh my god. Dobra. I w prawo. Nice. No i dawaj, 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 strzelaj, rzucaj. O, what the... Szybciej, osiemdziesiąt sekund. Nie dam rady. Czy ja... A, dobra, on szarżuje, on więcej teraz. Super, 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 super. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Więcej, więcej strzelaj, chłopie. Minuta została. Fuck! Połowa H P. Kurde, no nie wiem, co mam zrobić, żeby było szybciej. Idealnie blokuje, idealnie nie daje się. Super. Super. Jeszcze, jeszcze. Super. Powoli końcówka, powoli końcówka, please. No! Fuck! Dobra, dajesz, dajesz, dajesz. dziesięć sekund, robimy to! Robimy to! Uuu! Nie wiem, z osiem, z dziewięć sekund zostało. Jest! Zrobiliśmy to! Oh, <laughs> Jahuhu! Nice, cleared. Ale już się strachałem, już się bałem, że będę musiał to wszystko powtarzać od zera. Ale ten czterdziesty dziewiąty level i tak sobie przecież nafarmiłem to... O matko, o matko. Dziękuję. Mm, ale nie mamy dalej Power Stone'a, co to może oznaczać? A, czyli ktoś inny zabrał. Ktoś inny jest właściwym chyba bossem tego świata, tak mi się przynajmniej wydaje? Zaraz, czy wy na tym sterowcu przypadkiem nie odlatywaliście?
No właśnie, Wario i Mario i, i Waluigi. Wahahaha, tu za wolno Mario. Okej, ee... The treasure to end all treasures is ours. What the fuck? Dobra, no wy macie skarb, albo jesteście szybsi, albo podążacie za nim po prostu szybciej. Eee, o, Inferno Island, tam musimy dotrzeć teraz. Znaczy oni też chcą dotrzeć. No i widać, że oni są pierwsi. Dlaczego stoimy? Dlaczego w cutscence oni lecą, a my nie? A my nie płyniemy. E, I? O, dobra. Mm, Okej, musimy się pospieszyć na Inferno Isle. Okej, super. Ale to jeszcze nie koniec, patrzcie, jeszcze tutaj nam zostało coś. Jeszcze jeden level, tam już jest Inferno Isle, jak najbardziej. E, Island, nie Isle, nie Isle, Island. Mm, ale tu jeszcze coś mamy. Savage Sea po prostu. O nie, kupa e, kamek. Paratrupa chciałem powiedzieć, że to jest kamek przecież. Ma, znaczy Magikoopa, a to jest kamek. A, no. Co my jeszcze tutaj... A może o paletkę zawalczymy? O. O. Dobra, dobra, dobra. He, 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 he. Getting ten consecutive shots. Czy my musimy odbijać? Czy to jest yy, walka o odbijanie? Chyba tak. Tak, keep rallying until you reach four hundred points. Okej, odbijanka. Uuu. No dobra. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobrze, że w razie czego jest ten łatwiejszy mode. O kurde, skubany. O, nie dość... Uuu. Oj, muszę bliżej stać. Ale on... Jaki... Wow! Ale wiatr leci. No fucking way, ale podkręca. No, ojej, oj, ale to będzie ultra ciężkie. czterysta punktów, no shit. Nie jest to do zrobienia. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Takie wymiany, dobra, jak on tak prosto posyła, to git, ale jak on tak podkręca, to nie jest git. Jeszcze takie silniejsze, o matko. O matko. Mmm, jest źle i to ostro źle, nie wiem, ja nie lubię tych challenge'y. Eee, są one takie dla mnie... Nie uczą mnie za dużo. Znaczy, ja wiem, że challenge to jest wyzwanie i że... What the f... Okej. No dobra, postaram się w takiej linii stać. No, chciałem użyć gałki, coś nie poszło, nie rozumiem. Nie rozumiem, o co chodzi z tą gałką. Raz działa, raz nie. Widzę, że y, tym razem jeszcze gorzej mi poszło. Idzie.
Kurde. Okej, nie rozumiem jednego. Mm, nie ma slow motion? Co? Jesz- jeszcze raz, znowu pewnie będę ryjem zasłaniał e, tutaj sterowanie. Run, dobra. No. Nie ma slow motion podczas robienia tego. Okej, to jest dziwne. Eee, a slow motion sam w sobie? Aha, ja muszę trochę paska nabić, żeby się... No właśnie. Hmm. Kurde, skubany. Jakie mocarne on piłki wysy... Oj, nie podoba mi się to. Oj, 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 ale to będzie katastrofa. Ja nie wiem, jak posyłać takie mocne piłki, absolutnie. Nie wiem, nie wiem, jak on robi na fioletowo je aż. Chciałbym się tego nauczyć. Szkoda, że gra mnie tego chyba nie nauczyła. Chyba, mówię. E, all out energy, lecimy. Okej. Nie chce mi się inaczej bawić. Wolę w taki sposób podbijać. What the fuck? Ale to było skurczysyństwo, naprawdę. Dobra, w taki sposób porobimy to. Nie ma co się męczyć, nie ma co się bawić. To jest... No samo to w sobie jest już ultra wyzwaniem! Ej, no naprawdę! Wow! Wiecie co, ja wolę, ja wolę zrestartować. Nie, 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 bo coś jest absolutnie nie tak. Co jest z tym Mario? <laughs> Ale to jest tragedia z tym sterowaniem. No ja po prostu nie umiem. Znowu wystarczy, że chwilę nie pogram i znowu jakby od zera się muszę uczyć wszystkiego. Kurde, w dobrych momentach by wypadało jeszcze jeszcze, jeszcze przerywać ten ruch. Okej. No to tak jak już będę robił, to chyba git. Ale jakie on podkręcenie robi? Oj, oj, oj. <laughs> Z tym paskiem tak na, na, na cały czas to jest git.
Ja nie wiem, jak on robi takie mocne fioletowe piłki. Absolutnie. O, ale chamskie, ja nie znoszę tego masztu tutaj, naprawdę. Aaaa! Mocne C P U, mocny komputer, naprawdę. Tu czas reakcji, żeby w lewo, w prawo uniknąć i tak dalej, ze slow motion, bez slow motion. No takie piłki on posyła. O, widzicie, jak on podkręca? Ja nie umiem te-, tego podkręcania. O, no, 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 no. Podbijajmy dalej. Nie ma, nie ma, nie ma. Jak on to robi? To jest specjalnie zaprogramowane C P U. What the fuck? Ale to jest chore. siedemdziesiąt odbić już wymieniliśmy. Tak normalnie ja bym nie dał rady, za dużo tu się dzieje. Czy ja robię błędy? Robię na bank, że podchodzę źle i tak dalej, ale ja po prostu nie umiem inaczej. A chcę mieć zaliczony ten challenge pod sto procent. <laughs> To jest mega dziwne. Dobrze, że twórcy udostępnili coś takiego w którymś patchu, bo ja przeczytałem, że to jest y, po prostu w patchu dodali. Tam wersji trzy zero, nie wiem, po kilku miesiącach od premiery gry w osiemnastym roku. Bo ludzie się trudzili za bardzo, no to, to katastrofa jest. O. Ale już powoli kończymy. Całe szczęście, kurde. Okej. Jakie to jest męczące. czterysta odbić. Co jest? Jeszcze, że to są wyższe, wyższe wyniki jakby, co nie? Ale z mądrzejszym komputerkiem. A, cleared! A, dobra, bo to już nagle punktacja do czterystu poszła, okej. Już końcówkę chciałem spróbować bez tego. Level pięćdziesiąty, super, dzięki. Agility mi troszkę wzrosło, ale jak słabo ten level rośnie. Masakra. Dobra, Kamek, daj mi tą paletkę, będę miał pięć paletek. Chyba. Mm, no, Kamek się zawstydził, został poniżony, dobra. Okej, zostawił pewnie paletkę. Shell Racket, oczywiście, że tak. Ale ten komputer w tej grze jest och, ciężki. Chciałbym móc obniżyć poziom trudności po prostu. Nie korzystać z tych udogodnień w stylu, ee, że mamy ten pasek mocy na fulla, bo tylko mogę podczas challenge'u używać. Podczas walk, tak jak z blooperem, podczas meczów tenisa, nie można używać tego. Eee, to chciałbym móc to wyłączyć, ale grać na łatwiejszym poziomie trudności po prostu. Dalej niech rośnie, jak fabuła idzie, ale no nie aż tak. Mm, dobra, widzimy już tam oni są na tym Inferno Island. Mamy wejście, dobra, i to jest już od razu meczyk chyba.
Okej, jest jeszcze nadzieja, musimy się pospieszyć. No dobra, zróbmy jeszcze jedną batalię na ten odcinek, bo tak pół godziny już ponad siedzę, ale i tak jest dużo, dużo, dużo wycinania na bank. Zatem, aha, nie, tutaj dopiero jest pierwszy, o, tam dwa kolejne zaraz są, okej. O nie, BOOM BOOM. Chyba to był BOOM BOOM, tak, to jest BOOM BOOM. No, no. Musimy go pokonać w meczu, mam nadzieję. Jak to będzie wyglądać? Beware the Mecha Koopas and defeat BOOM BOOM. Dwa gemy, trzy sety, dobra. Normalnie walczymy. O! One wybuchają! Oh no! Oh no! Oh my fucking god. No chyba sobie ktoś jaje robi. I one, one stricte podchodzą do mnie. O mój Boże, ja, ja chyba muszę zrobić to samo z tymi paletkami po prostu, żeby go rozwalić, żeby mu rozwalić pięć paletek i tyle. What the fuck? No! No jak, jak on specjalnie strzela tam, gdzie są te robociki? Nie, no to jest przekichane. czterdzieści do jaja. On ma pięć rakiet. No w końcu coś. Jezu, brawo. Jak, jakbym chciał tak częściej? No nie wiem. Zanim się rozkręci sam mecz. What the fuck? No nie mogę się tak skupiać! Oh no. Oh, oh! I don't fucking know. Absolutnie. Dobra, odbijamy i zrobimy wywalenie mu rakiety. Chyba. Chyba to tak muszę zrobić. O ile to zadziała. Tak, too early. Okej, ma cztery rakietki. Fucking hell! Muszę po prostu grać na wytrzymałość. No jeszcze cztery rakiety mu rozwalić. To jest jedyna strategia chyba. Jeżeli nie... Oh my f... No ja sobie rakiety zaraz rozwalę. Out, o Jezu, ale, ale za dużo jest tych me mega kup, mecha kupów. Nie wiem, jak one się nazywają, piętnaście piętnaście. O Jezu, ja na czymś takim paska tracę. Dużo, no i on znowu używa. O, zablokowałem.
Oh god. Ile ich no? Cztery. O, dobra, punkt, punkt, super, super, super. Zawsze to jest na zapas. Za niedługo drugi pasek się zapełni, więc druga rakieta pójdzie. A o to mi chodzi. Fuck. Kurde, a ja mogę... Ja mogę odbijać nich na niego. W sumie gra mi tego nie wytłumaczyła. Mm. No dawaj, pasku. O, what the... No chłop nagle sobie tak odzyskał tyle punktów. Ej, no... No jest źle. Po prostu jest źle. Jest absolutnie źle. Jeszcze nie mam tego...
Game and set server.
Uuu. Ja to przegram.
Second set.
Ja to przegram. Co z tego, że paletkę mu kolejną rozwalę? Ajajaj.
Fifteen.
Trzy razy nie napełnię tego paska. Musiałbym teraz naprawdę dużo punktów pozdobywać. No nie wiem. Okej.
Love.
No nie mogę, nie mogę tych maluchów rozwalać.
Thirty fifteen.
No nie zdążyłem. No po prostu. <laughs> Ale to jest szambo z tym poziomem trudności. Dobra, to jest git akurat.
Fifteen.
Obym, obym zdobył, obym zdobył tego gema.
Game point.
Oh my fucking god. Mm. Jest, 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 bardzo dobrze. Ho, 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 ho. Jeden do jaja, super. To mi się przyda, bo zaraz pasek napełnię sobie. Ile paska? Prawie full. No! No kurde, dałem gałkę w lewo! Czemu Mario? Patrzcie, co Mario zrobił. No co to do tyłu miało być? Nie kapuje nic. Nie kapuje. O, super, jest, jest, jest punkt. Nie kapuje, dlaczego on tu poszedł? Przecież mi nie driftuje gałka, nie, nie driftuje mi pad. Dajcie już mi ten pasek. Oh my... Rozwalił mi rakietę, fuck. No czemu tak ma... Powoli mi teraz ten pasek idzie. No nie doczekam się po prostu. Nice. Nice, nareszcie. Jest źle. Mm, tu. Pięknie. Jeszcze dwa razy pasek, please. Proszę.
Okej. O Jezu, gdzie on strzelił? Jest źle, jest katastrofa. Ja to przegram. Oh my god. Oh my god! Jest, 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 jest. Uff. Będzie musiał jeszcze zdobyć punkt ewentualnie. Nice. Wow!
Advantage server.
No i ma przewagę. No co jest z tą grą? To jest ultra trudne. Ja nie wierzę, jak w to...
Game server.
No przecież to jest żart. Jeszcze jeden gem i po mnie. Ja muszę to wygrać. Dwa do jednego. Ej, co? Co? Co to było? Ej, ja muszę powtórkę zobaczyć. Czemu on mi anulował? Nie wierzę. O, super. Kurwa! No. Ja pierdykam, jaki tu mam spam! Jeszcze, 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 jeszcze próbujemy. Jest, jest, jest. Próbujemy. Próbujemy. Próbujemy, moi drodzy. Do niego. Mamy. Ostatnia rakieta mu została. Karamba. Proszę, żebyśmy zrobili ten punkt. Żebyśmy tego gema zdobyli. Kurwa. No akurat tutaj musiał, no nie mogę... Nie mogę się nauczyć go, po prostu nie da się nauczyć. Raz, raz on tutaj walnie, a raz tam. Jest, jest, jest! dwa jeden. Bardzo dobrze. Jeszcze walczymy chyba, tak? W ramach jednego seta, tak, ale zaraz pasek się naładuje. Walczmy jak najdłużej, chłopie. Okej. Walczmy jak najdłużej. Bardzo dobrze. Jest! Będzie! Uratowałem to. Oh my god. Jest!
A ten jak mi podchodzi? Powiem wam, ta mechanika z tymi psuciami się rakiet jest tak dziwna, ale ratuje dupę po prostu i tyle. To nie ma jakiegoś, nie wiem, poziomu trudności czy coś, po prostu ja to tak robię i tyle. Patrzcie na te serwy, asy serwisowe. Co tu się dzieje? Ja nie umiem tych rzeczy. Wciąż, mimo że gram X już odcinków, nie umiem dalej. Gra dalej mnie nie chce tego nauczyć. A ja próbuję ra- raz przytrzymać dany przycisk, raz A, raz może A z B, raz wychylić gałkę podczas tego. Nic nie działa mi. Nie mogę. Do teraz. Nie wiem, czuję się głupio. Bum bum nie był wystarczająco silny, no rozwaliłem ci pięć rakiet, chłopie. Co za potworna walka. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, na ten moment zakończymy sobie ten kolejny odcinek. Mam nadzieję, że za niedługo uda nam się przejść tę grę już na sto procent i będziemy mieli już spokój, okidoki. Więc ja wam dzisiaj dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hej hej!